Minister byłby taki uprzejmy i sprecyzował, co oznacza opcja 0 w warunkach, gdy 26 stycznia został ten traktat podpisany i w połowie bieżącego roku będzie debatowany w Parlamencie Europejskim. I co będzie, jeśli część krajów go podpisze? To znaczy, nie jestem prawnikiem, czy to nie jest, aby nie wystarczy 8 by zaczęła ta ustawa obowiązywać. Dziękuję.
I dziękuję. I zanim jeszcze pan minister odpowie, bo został wywołany do tablicy, ja poproszę, niestety czas tutaj już nam się to pan minister musi odjechać, musimy skończyć. Poproszę o odpowiedź krótką pana ministra i dosłownie 2 minuty podsumowania. Niestety nie mogę was wszystkich prosić o podsumowanie. Teraz chciałbym prosić pana ministra i panów studentów, którzy też można powiedzieć reprezentujecie w jakiś sposób ten ruch, który powstał, też o króciutkie podsumowanie. Najpierw pan minister, potem panowie. Dziękuję.
W sekwencjach podejmowania ratyfikacji pierwszy ruch należy do premiera i do rządu. Trzeba przygotować wniosek o ratyfikację, czyli projekt ustawy ratyfikacyjnej. Opcja 0 oznacza, że nikt na dzisiaj nad projektem takiej ustawy nie pracuje i nie będzie pracował dopóty, dopóki tych wszystkich kwestii nie wyjaśnimy. I myślę, że te dyskusje będą miały ileś swoich faz i z różnymi argumentami będziemy jeszcze wracali. Tyle znaczy opcja 0, że odrabiamy tę słabość związaną z tym, że różne rzeczy nie były wyjaśniane, nie były dostatecznie konsultowane.
Dziękuję serdecznie, panie ministrze. I panowie, powiedzcie, czy coś wy usłyszeliście dzisiaj coś nowego w ogóle podczas tego?
Krótko, zwięźle i na temat. Znaczy, jak najbardziej chcielibyśmy bardzo podziękować za debatę. Naprawdę bardzo miło było. I takie wymiany poglądów, mam nadzieję, że będą częściej. Chcemy również tutaj, jak powtarzam, chcemy stworzyć platformę edukacyjną, która będzie istniała w Polsce. Każdy Polak będzie mógł wyrazić zdanie, ale również liczymy na poparcie Sejmu i liczymy na to, że każdy Polak w tej sprawie będzie mógł zdecydować, za czym stoi. Czy jest za wprowadzeniem, czy przeciw. Czy jest za ratyfikacją, czy nie. Mam nadzieję, że będzie referendum. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję wszystkim gościom. Na zakończenie to jeszcze jest prośba była z sali o możliwość wręczenia w imieniu reprezentacji też blogerów środowiska oświadczenia do pana ministra. Oczywiście taka możliwość istnieje. Oddaję tutaj pani mikrofon.
Witam, Agnieszka Orlicz, Nowy Ekran, oddział Trójmiasto. Przygotowaliśmy oświadczenie, do podpisania którego zachęcamy wszystkich uczestników debaty w imieniu swoich środowisk. Oświadczenie jest wystosowane przez środowisko dziennikarzy i blogerów Nowego Ekranu, ponieważ to nie była debata w pojęciu stricte. Uczestniczyliśmy w debacie panów tutaj na podium, natomiast my również chcielibyśmy móc wyrazić swoje zapytania, na które nie było czasu o udzielenie. W związku z czym tutaj jest oświadczenie, w którym prosimy o Zgłaszamy na piśmie wniosek o dołączenie przedstawicieli naszych organizacji i środowisk podpisanych niżej jako formalnie uczestniczących w konsultacjach i debatach w sprawie ratyfikacji przez Polskę umowy ACTA z zastrzeżeniem prawa do przekazania pytań niezadanych na dzisiejszym spotkaniu na piśmie z gwarancją odpowiedzi w ramach poniedziałkowej, to jest 6 lutego 2012 roku, debaty głównej z premierem. To byśmy chcieli wręczyć panu ministrowi do przekazania. Z tym, że prosiłabym jeszcze osoby chętne, które chciały się podpisać. Podpisało się tutaj środowisko dziennikarzy i blogerów Nowego Ekranu, Partia Piratów oraz prezes zarządu Wszechnicy Obywatelsko-Samorządowej Fundacja Gdańsk Dolne Miasto.
Dziękujemy serdecznie.
Zapraszamy.
Oświadczenie za chwilę zostanie panu ministrowi przekazane, a ja nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować serdecznie też państwu tutaj za udział. Radek, jeszcze na koniec dwa słowa od ciebie.
Ja bardzo dziękuję panu ministrowi. Rzeczywiście czas już goni, a więc będzie tylko jedno słowo. Do zobaczenia, jedno zdanie. Do zobaczenia na kolejnych debatach. Dziękuję wszystkim.
Wiem, że będzie pan zadowolony.
My staraliśmy się
Proszę coś tego?